Symeon czekał całe życie na to jedno spotkanie. I okazało się, że wcale nie było ono jakieś nadzwyczajne. Młodzi rodzice z małym dzieckiem. I w tej tak bardzo zwyczajnej rodzinie, w tej tak bardzo zwyczajnej sytuacji rozpoznał przychodzącego Mesjasza. Rozpoznał tą zapowiedź, którą dał mu Pan Bóg. I dlatego powiedział, że może już odejść z tego świata. Myślę, że powinniśmy się uczyć od Symeona właśnie takiego podejścia. Po pierwsze, dużej cierpliwości do tego, że jeśli Pan Bóg chce coś zrealizować, to zrobi to naprawdę w odpowiednim momencie. A druga rzecz to taka, że musimy nauczyć się przyjmować przychodzącego Boga w normalności, w zwyczajnych wydarzeniach każdego dnia.